Zastanówmy się przez chwilę, co tak naprawdę definiuje luksus. Czy to cena, a może marka? Często odpowiedź, wiecie, kryje się w detalach, które większość z nas po prostu ignoruje. Dzisiaj przyjrzymy się, jak coś tak niepozornego, jak papierowa podkładka pod filiżankę, może stać się, no właśnie, potężnym narzędziem marketingowym. Pomyślmy o ostatniej wizycie w jakiejś eleganckiej kawiarni. Co sprawiło, że to miejsce zapadło w pamięć? Gwarantuję, że klucz do tego wrażenia mógł leżeć dosłownie pod filiżanką. W szczególe, który zaprojektowano tak, by go prawie nie zauważyć. Każdy, ale to każdy element w otoczeniu firmy, od oświetlenia przez muzykę aż po zapach, wysyła jakiś sygnał. A co jeśli powiem, że nawet najmniejszy kawałek papieru może komunikować dbałość o szczegóły, jakość i prestiż? To jest właśnie siła podświadomego brandingu w akcji.
I tym cichym, niedocenianym bohaterem naszej dzisiejszej opowieści jest, tak, skromna papierowa rozetka, ta mała podkładka pod filiżankę. Rozłożymy ją teraz na czynniki pierwsze, żeby zrozumieć, gdzie tak naprawdę tkwi jej ukryta moc.
To nie jest po prostu kawałek papieru. To jest miniaturowa tarcza, która chroni stół. To gąbka, która wchłania wilgoć i, co najważniejsze, to cichy ambasador marki. Wszystko to zamknięte w jednym, małym, papierowym krążku.
No dobrze, ale cała skuteczność tej rozetki tkwi w jej inżynierii. Na pierwszy rzut oka to wygląda jak prosty krążek papieru, ale jego konstrukcja to w rzeczywistości małe dzieło rzemiosła, które zaprojektowano z myślą o maksymalnym efekcie.
A wszystko zaczyna się od tej liczby. Szóstka. Co może oznaczać szóstka w kontekście zwykłej, papierowej podkładki?
I oto odpowiedź. Chodzi o sześć warstw specjalnej, cieniutkiej bibuły. Każda z tych warstw ma swoje zadanie, a razem tworzą sprytny system, zaprojektowany w jednym bardzo konkretnym celu.
I tym celem, jak czytamy w źródle, jest doskonałe wchłanianie wody. Te sześć warstw działa jak superchłonna gąbka. Chroni stół, chroni ubrania gości przed każdą, nawet najmniejszą, przypadkową kroplą. Proste i genialne.
Ale zaraz, tu nie chodzi tylko o wchłanianie. Spójrzmy na logo. Ono nie jest po prostu nadrukowane, jest wytłoczone. Ten trójwymiarowy, wyczuwalny pod palcami detal to subtelny, ale niezwykle potężny sygnał. Sygnał, który mówi: dbamy o każdy, nawet najmniejszy szczegół.
Mamy więc produkt o bardzo przemyślanej konstrukcji. Ale jak ta dbałość o detale przekłada się na realną wartość dla biznesu? To jest właśnie ten moment, w którym funkcjonalność spotyka się ze strategią marki. Zacznijmy od strony praktycznej. Rozetka to taki cichy strażnik komfortu gościa. Koniec z irytującymi mokrymi kręgami na stole, chroni ubrania przed niespodziewaną kroplą kawy, eliminuje te wszystkie drobne niedogodności, które potrafią, wiecie, zepsuć całe wrażenie.
I tutaj właśnie tkwi jej strategiczny geniusz. Ten mały, funkcjonalny przedmiot staje się mini-billboardem. Z każdym łykiem kawy, z każdym spojrzeniem na filiżankę, klient wchodzi w interakcję z marką. Utrwala się wizerunek luksusu i tej wyjątkowej dbałości o szczegóły.
A kto stosuje tę strategię? Cóż, lista jest długa i naprawdę różnorodna, ale wszystkie te miejsca łączy jedno – dążenie do stworzenia wyjątkowego doświadczenia. Mamy tu hotele, restauracje, kawiarnie, a nawet salony samochodowe. Wszędzie tam, gdzie liczy się ten mały detal, rozetka odgrywa swoją cichą, ale ważną rolę.
Ta cała historia rozetki to coś więcej niż opowieść o kawałku papieru. To właściwie metafora potężnej zasady biznesowej. Zasady, która dotyczy absolutnie każdego, kto chce budować silną i rozpoznawalną markę.
A zasada ta brzmi: w biznesie żaden szczegół nie jest zbyt mały, by nie miał znaczenia. Inwestując w podniesienie rangi takich zwykłych przedmiotów, wysyłamy niezwykle potężny sygnał. To komunikat o zaangażowaniu i dążeniu do doskonałości, który klienci odbierają w pełni intuicyjnie.
Pozostaje więc jedno otwarte pytanie. Jaki jest ten niedoceniany detal w naszym otoczeniu? Jaki mały, pozornie nieistotny element można udoskonalić, by wysłać światu potężny sygnał o tym, kim jesteśmy i na czym naprawdę nam zależy?